Niemcy i w kasku żółtym z toru D najbardziej po zewnętrznej startuje Sebastian Ułamek. Popatrzmy, szósty wyścig, powtórny start. To teraz znowu Sebastian Ułamek, no idealnie powtarza ten manewr. Za nim Nicki Pedersen, daleko gdzieś odjechał od krawężnika Rafał Dobrucki. Teraz Ułamka atakuje po wewnętrznej Pedersen. Ułamek pierwszy, za nim Pedersen. Dobrucki walczy o trzecią pozycję. Utrzymuje ją, choć mocno naciska go Niemiec Bachhuber. Ułamek pierwszy. Ważne punkty wiedzie teraz reprezentant Polski. Odskoczył od Pedersena. Dobrucki trzeci. Ma około dziesięć metrów straty do Pedersena. Teraz będzie próbował na pewno przypuścić jakiś atak. Ale po wewnętrznej atakuje teraz Dobrucki, jest bardzo blisko Nicki Pedersena. Daleko z przodu Sebastian Ułamek. Teraz po zewnętrznej Rafał Dobrucki. Nie da rady jednak, skontrował go Nicki Pedersen. Ułamek pierwszy. Drugi Pedersen. Teraz atakuje Dobrucki. Takie klasyczne nożyce, ale pilnuje krawężnika. Nicki Pedersen, Rafał Dobrucki ciasno na prostej. Dobrucki już drugi. Ogromna radość reprezentantów Polski i polskich kibiców. Podwójne zwycięstwo Polaków w wyścigu szóstym. Sebastian Ułamek trzy punkty, dwa punkty Rafał Dobrucki. Wspaniała walka, gonił za Duńczykiem Nicki Pedersenem i dogonił go na prostej przeciwległej do wieżyczki. Dwa punkty Rafał Dobrucki, jeden punkt Duńczyk Nicki Pedersen, bez punktu reprezentant Niemiec Stefan Bachhuber. A więc po dwóch seriach startów pięć punktów.